Witajcie moi drodzy w kolejnym poradniku jeździeckim. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o jeździe na cordeo oraz o jeździe na halterze, czyli o jeździe bezwędzidłowej, jeździe takiej, w której kładziemy bardzo duży nacisk na to, by pracować dosiadem, pracować właśnie tutaj łydkami, biodrami, miednicą, więc zachęcam Was do oglądania. Byłabym daleka bardzo do tego, by mówić o sobie, że jestem naturalsem. Ja nie jestem naturalsem. Ja jestem typowym jeźdźcem klasycznej szkoły jazdy konnej. I tutaj też chciałabym opowiedzieć Wam, co tak naprawdę jest ta klasyka. Bo to, co się zadziało na, w świecie jeździeckim, ten festiwal patentów jazdy bardzo siłowej, takiej łamiącej konie, to nie jest klasyka. Więc oglądajcie dalej i zobaczcie tak naprawdę, na czym powinno polegać nasze jeździectwo i co powinniśmy robić, by nasza jazda, nasze oddziaływanie na konia było jak najbardziej spójne z jego potrzebami. Kładę bardzo duży nacisk w treningu moich jeźdźców, osób, które trzymają u mnie konie i trenują ze mną, na to, by kładli największe starania, po prostu wkładali najwięcej swojej energii na to, by rzeczywiście ta jazda ich była od dosiadu, od działania łydki bardzo delikatnej, by nie bazowali na wodzy. Niestety, e, patrząc na tendencję, która idzie, wielu instruktorów, wiele ośrodków w ogóle e, preferuje taką jazdę. Nie puszczaj, nie wolno dawać luźnej wodzy, cały czas wodza na kontakcie, konia trzeba zebrać, koń musi mieć głowę na klacie i wtedy ten koń jest podstawiony, zebrany. Oczywiście, że tak nie jest i jeśli ktoś zagłębia się w klasyczną szkołę jazdy konnej, to tak naprawdę, jeśli nie idziemy po szczeblach piramidy ujeżdżenia, nigdy w życiu poprzez działanie siłowe ręki nie uzyskamy zebranego, podstawionego konia, który podąża falującym grzbietem. Nie ma takiej możliwości, by to uzyskać. Więc trening taki właśnie, jak widzicie na halterze, wymaga od jeźdźca maksymalnego skupienia na tym, by jego dosiad był stabilny, by jego jazda była taka, że nie oddziałuje zbyt mocno, by nie wysyłał zbyt wielu sygnałów, tylko bardzo precyzyjnie działał. Jak jest pry, to kości kulszowe naciskają na siodło, wycofujemy ramię, naciskamy na strzemię, pulsacyjnie działamy. I wtedy dla konia to jest jasna informacja, że te działanie jest wstrzymujące. Więc Jeśli pracujecie ze swoim koniem na przykład, tak, czy jesteście gdzieś tam w szkółce, czy w klubie, starajcie się ukierunkowywać na takie jeździectwo, by uczyli was ludzie kierować konia łydkami, kierować konia tutaj właśnie dosiadem, czyli miednicą, biodrami, udami, a nie tym, że jak nie mamy wodzy, to gubimy się i okazuje, że nie jesteśmy w stanie na koniu nawet skręcić. Mówi się wiele o harmonii jeźdźca i konia, o zbalansowanym dosiadzie, o tym, by y, pracować z koniem w porozumieniu z nim, by rozumieć jego psychikę. Choć czasami jak się patrzy na, na parkury czy na czworoboki, to w ogóle jakiś kosmos. To nie jest w ogóle nic wspólnego z tym, co, co ładne slogany niektórzy instruktorzy, jeźdźcy opowiadają, tak? Więc żeby nie być tylko sloganem, zachęcam Was do maksymalnej pracy dosiadowej, do tego, by skrupulatnie od siebie wymagać sprawności, od siebie wymagać tego, że jak działamy, to nasze działanie musi być dwa trzy gramy. I to nie jest y, mówienie, a i tak pewnie ludzie siłowo działają, tylko tyle, że gdzieś tutaj się mówi o tym, że tu dwa gramy, tam delikatne po- położenie łydki. Gwarantuję Wam, że jeśli zaczniecie działać lekko i najprościej mówiąc, im mniej, tym lepiej na koniu, tak? Im mniej używamy pomocy, im mniej używamy siły, tym bardziej koń chce z nami się dogadać. I yy, przykładów mam wiele. Mogę Wam to udowodnić poprzez właśnie te filmiki, że młode dziewczyny, które trenują regularnie, które yy, uczą się zebrania, uczą się podstawienia konia, ale poprzez oddziaływanie, zaangażowanie zadu, poprzez znajomość biomechaniki ruchu konia. Jazda na cordeo pokazuje to, jak, na jakim etapie jeździectwa jesteśmy tak naprawdę. Czy jesteśmy w stanie powodować koniem w takiej harmonii, powodować koniem spójnie działającym. Ale oczywiście musicie zrobić to na dobrze wyszkolonym koniu, na koniu, który ma całą piramidę ujeżdżenia już za sobą, jest wyszkolony, jest koniem profesorem. Choć jazda na cordeo, jak widzicie, pokazuje, że jak pracujemy dobrze dosiadem, nie dziergamy łydką, bo taka moda się zrobiła, że tam pukanie tymi piętami, walenie w konia jak bęben, tego też unikajcie. Więc y, tu pokazuje taka jazda na cordeo, na ile jesteśmy w stanie dosiadem zapanować nad koniem, na ile jesteśmy w stanie panować łydką i pokazać koniowi drogę, którą chcemy podążać i czy tak naprawdę koń zechce podążać. Więc to jest taki test tak naprawdę dla jeźdźców tego, na ile jesteśmy już wyszkoleni, na jakiej etapie jeździectwa jesteśmy i co jeszcze przed nami jest.
Jazda na halterze, tutaj jak widzicie, ona jest przypięte wodzy do samego dołu, czyli nie ma tak, że po bokach i ciągniemy konia za pyszczek, tylko tutaj raczej bazujemy na tym dołożeniu wodzy i odprowadzeniu wodzy, co jest niezwykle ważne, tak? Co jest sygnałem bardzo jasnym dla konia, co pokazuje w klasycznej szkole jazdy konnej to, że jak działamy od wewnętrznej łydki do zewnętrznej wodzy, to ta zewnętrzna wodza jest prowadząca i wcale nie musimy mieć wędzidła, by uzyskać podstawienie, by uzyskać rozluźnienie, tylko chodzi o to, jak jesteśmy w stanie i jak potrafimy tak naprawdę odpalić ten motor. Jak potrafimy zadziałać, zamknąć konia w takim tunelu między pomocami, czyli między łydką, dosiadem, a ręką, która jest podążająca i zachęcająca konia zawsze naprzód. Moi drodzy, to tyle. Jeśli macie pytania, jeśli zaciekawił Was ten temat, to zachęcam Was w koment- do komentowania, do zadawania mi pytań, do, yy, do tego, by udzielić się troszkę na, na naszych mediach. Ja z wielką chęcią Wam odpowiem, yy, pociągnę wątek, zaproponuję Wam yy, jakąś inną może rozmowę, więc yy, klikajcie, piszcie, a ja tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia.